Walentego Badylaka, który 21 marca 80 roku w tym miejscu podpalił się, aby przypomnieć krakowianom i Polsce, a może i światu, o zbrodniach komunistycznych, o kłamstwie katyńskim. I to miejsce, które jest uświęcone tym męczeńskim protestem, powinno być otoczone wyjątkową opieką. Walenty Badylak był piekarzem z zawodu i należał do cechu piekarzy. Apeluję do piekarzy krakowskich, aby otoczyli opieką specjalną i pamięcią to miejsce, które się nazywa Studzienka Badylaka. Przypominam, że było to jeszcze w 80 roku, a więc jeszcze przed powstaniem Solidarności. Walenty Badylak obudził serca niektórych ludzi, którzy byli wrażliwi na krzywdy, na sytuację Polski w tym czasie. Podpalił się w tym miejscu i tu umarł przy tej studzience i stworzył symbol męczeństwa i protestu przeciw komunizmowi ogólnie.
Parę słów, ponieważ ja w kilka godzin później, wtedy, 21 marca 80 roku, przyszedłem tutaj i fotografowałem w sposób otwarty tą sytuację, która była już po. Było dużo ludzi, myślę, że odważnych, bo palili świece, kładli kwiaty, modlili się i wyraz twarzy Wyrazy twarzy i oczu tych ludzi utrwalone na moich zdjęciach mówią, jaki to był wstrząs. I śmiem twierdzić, że Walenty Badylak był tym człowiekiem, który jakby w pewnym momencie uruchomił ostatecznie to, że Polska się zbuntowała. Zbuntowała się przeciwko kłamstwu, przeciwko terrorowi najemników moskiewskich.
Ojczyzna moja to malowane łany, wichry szarpiące całunami chmur, to błękit nieba srebrną falą tkany, to czarne hałdy i zielony bór. Ojczyzna moja to cisza wiejskich krzyży, ufne bociany z niespalonych strzech. To uśmiech matki, kiedy się przybliży do szkolnych okien, kędy płynie śpiew. Ojczyzna moja to bratni uścisk ręki, z nadkielni pługa, z ponad wag i piór. Te same rytmy serca i piosenki jednakich synów i jednakich cór. Ojczyzna moja to niespętane słowo, spiżowych haseł modlitewny dźwięk. To myśl radosna, że już ponad głową nie załopocze sowiecki skrzydeł lęk. Ojczyzna moja to kęs pszeniczny chleba, podany głodnym z wszystkich świata dróg. Słoneczna przystań na drodze do nieba. Statek dla Bożych i człowieka. Takiej ojczyzny daj nam dożyć Boże.
Sława oraz jego bliskich zmówmy wieczne odpoczywanie w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wieczne odpoczywanie racz dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz dać Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Amen.
Tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa, Ojczyzno ma. Tyle razy We krwi skąpana, ach, jak wielka znów twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Lepiej byśmy stojąc umierali, niż mamy klęcząc na kolanach żyć. Solidarni nasz jest ten dzień, połączmy się, bo jeden jest nasz cel. A jeśli ktoś nasz polski dom zapali, to każdy z nas gotowy musi być. Bo lepiej byśmy stojąc umierali, niż mamy klęcząc na kolanach żyć.
Zdobyłem się na to, żeby powiedzieć, żeby czapki zdjęli. A potem poleciałem do kościoła mariackiego i powiedziałem, że się człowiek spalił. Potem poleciałem do Tygodnika Powszechnego, żeby dali swoimi kanałami znać do Wolnej Europy o tym fakcie. Półtora godziny później już była wiadomość w Wolnej Europie. Tymczasem, kiedy wróciłem z Tygodnika Powszechnego, zobaczyłem, że już tutaj była akcja gaszenia, był ksiądz i myślę, że tak teologicznie rzecz biorąc, dopóki się w nim jeszcze tliło coś, to ksiądz powinien być. No i był ksiądz.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Cześć i chwała bohaterom!